Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015. Dzisiaj jest ze mną Damian i Duszek.
Elo, elo.
3, 2, 0.
No, dzisiaj już właściwie kawałek dalej, już żniwa kończymy. Tam w oddali widać właśnie, jak Duszek kosi rzepak.
Tak jest.
Damian chyba, nie wiem co, pojechałeś po przyczepę czy co?
Jadę. Tak, po nowy nabytek.
No właśnie, mamy nowy nabytek, wzięliśmy kredyt 100 tysięcy, bo tyle mieliśmy jeszcze dostępnego. Kupiliśmy przyczepę do zbierania balotów, bo z tamtą lawetą nie chciało nam się na razie męczyć. Kiedy indziej będziemy to robić, nie? No. I tutaj pole jęczmienia było już skoszone też. W międzyczasie między tym a następnym odcinkiem sprzedamy jeszcze zboże i zobaczymy, jak tam będziemy stać z finansami, bo być może będzie nas stać na zakup nowego kombajnu. No chociaż nie
No.
Case'a.
wiem, czy się uda, ale zobaczymy. No a ja, jak widzicie, no orką się zajmę.
A teraz takie małe sprostowanie. Kiedy indziej, jak mówił Alloc wcześniej, to znaczy, że nigdy.
Ale co?
<clears throat> No chodziło mi o to beloty, żeby kłaść na przyczepę.
Nie, czemu? Ja lubię.
Bo...
A.
Ty lubisz?
No pewnie.
Lubisz?
<laughs> Dlaczego się nie zgodziłeś? Przed odcinkiem?
Ale na co?
No. Na bolce.
Na beloty, żebyś kładł.
No bo już to robiliśmy ostatnio, no to bez sensu.
No i co z czego?
No. Może widzowie lubią.
A mnie to nie obchodzi. Właśnie. Nie myślisz o nich. Zamknął się w sobie.
Nie, tutaj jeszcze Aneta coś chciała.
Ty, o skurwysyn. Ty te bele się nie mieszczą na ten. Na tą przyczepę. Są większe.
Jak się nie mieszam?
Nie gadaj.
Większe są.
Nie gadaj.
Ale działa, działa.
Działa.
No to w czym problem, widzisz?
Większe były. Większe normalnie. To w 13 już miałem taką samą.
Szkoda, że nie dodali modu orki, kurczę. Szkoda, no.
Szkoda, szkoda.
Spokojnie. Kilka tygodni będziesz miał tu mod orki.
No tak, ale nigdy nie było takiego modu orki, że działa do oryginalnych, nie?
Ech.
Tylko było w modach dodawali.
A może być taki mod, że będzie od razu mod do
No właśnie nad takim czymś to by popracowali, to by było galante.
Może wszystkich ciągnikach.
Znaczy, był chyba taki mod, o ile się nie mylę, w 11, ale nie jestem pewien.
Nie, nie było. Nie.
No to nie wiem.
Nie, nie boję się. Wyładuj się.
<laughs>
O, ale gnojówki mamy nieźle.
Ale upierdzielony kombajn, nie.
Ile mamy?
O, bardzo dużo.
To znaczy?
No to chyba 2 litry tylko.
Aha. No to galancie, to wiesz co, to z ciekawką wyniesiemy.
Nie, sorry. Weź 2000.
No nie wierzę, ty, nawet <laughs> ślad się robi na orce, jak to głupio wygląda.
Ała, ała, ała.
Kurde nie, od przyszłego odcinka muszę chyba podłączyć kierownicę i ten.
Mówiłem.
Joya.
A ten, podobają mi się tekstury tutaj w ciągnikach, jak i w kombajnie, że buty są od znaczenia. Ślady po butach.
Tutaj?
No, ja mam w kombajnie, mam ślady po
O, żeś ty w mordę, faktycznie. Teraz zauważyłem.
<laughs> Ty ślepaku.
Ja też mam. Ty, u mnie to chyba ktoś nieźle błotem napierdalał.
No. A czym ty jedziesz?
No, Lambo.
A no to ja.
A widać takie twoje ślady.
<laughs> No co ja zrobię, no? No i mieszkamy na wsi, czego chcesz?
No tak. Czego się tu spodziewać, nie?
W takich butach to się do kościoła chodzi.
Tak. Do szkoły pojedź.
No właśnie, do szkoły. W takich to się na WF-ie biega. <laughs> Popierdzielony.
<laughs>
I pisze jeszcze taka kartka, zakaz wchodzenia w czystych butach.
No i co z tego?
Tak, w każdej szkole tak jest napisane przecież.
Mhm.
Czy ktoś w szkole zmienia buty?
Nikt.
No.
No bo po co?
Pierwszaki.
Żeby nie wiedział.
Pozdrawiamy pierwszaków.
No.
A czy ty, Duszek, nie jesteś pierwszakiem przypadkiem?
A jestem, również jestem,
O, właśnie.
No to zmieniasz buty.
ale jestem
<laughs>
No niestety. Ale jestem w technikum.
No i co z tego?
Ja pamiętam jeszcze jeden rok, jak byłem w Gimbie, to jeden rok musiałem chodzić w mundurkach, nie?
Tak, znaczy to u mnie było w podstawówce.
O, u mnie też.
Jezu,
A ja w Gimbie byłem wtedy.
jakie one były ciasne, Jezus Maria.
A z czego mieliście?
Jeszcze taki dzień.
Mieli takie jeansowe takie.
No ja też jeansowe kamizelki.
No właśnie.
No.
No.
Niektórzy mieli inne, nie?
Ech. Za moich czasów to były takie kamizelki, a teraz to w ogóle. Ja nie wiem, jakaś ta młodzież taka dziwna teraz.
To ty chcesz.
Mhm. Tak sobie wychowałeś.
No.
A co ja? Ja jeszcze młodzieży nie posiadam.
<laughs>
<laughs>
A skąd wiesz?
Bo jest bezpłodny.
Ja wiem.
A no to...
Nie. A skąd ty wiesz?
Sprawdzałem.
<laughs>
Lekarz mówił, że ma za chore jajniki czy coś tam.
No to współczucie.
No tak, byliśmy razem u lekarza, pamiętam.
No.
Znicz.
<laughs> Jedziemy, jedziemy. Kombajn.
Mogłem nawet...
W końcu zacząłem obrabiać innym programem filmy. Już jest widać, dużą różnicę jest na YouTubie.
A czym obrabiałeś?
Corelem. No teraz obrabiam Vegasem.
Ile dałeś za Vegasa?
Nie słyszałem o tych.
Ha?
Ile dałeś za Vegasa?
750.
O, skurwysyn.
<clears throat> To już wiem, dlaczego ty taki głodny jesteś.
Co jestem?
To już wiem, dlaczego ty taki głodny jesteś, jak cię.
Dobra. Jadę New Hollanda umyć.
<laughs> Którego? New Hollanda?
A mam jednego tylko. A, ciągnik.
Bo cię zaraz ten Karcher dogoni, nie?
<laughs> Zaraz tą orkę ci w dupę wsadzę.
No.
To... A które mam pole tolzować?
O w mordę, jak ta przyczepa zjechała.
A podstawiłeś pod koła?
Gdzie zjechała?
To ty odczepiałeś.
Nie zjechała przyczepa, tylko ty, kurde, jak cały czas kosisz dookoła, no to ci ona ucieka, nie? Coraz bardziej.
Cio.
Co za ty.
Nie, ja teraz jadę w tą. Do góry i w dół.
O matko, jak krzywo pojechałem.
Już ty, ślepoto ty.
Ta pierwsza skiba, ona powinna ten ślad, kurde mój, przerzucać, a ona nie przerzuca.
Jakie jajca?
Jakby rety.
Tam kultywujesz, czy nie możesz?
Ty. Nie mogę.
Za mało mocy, czy co?
Za mało mocy mam.
Odczepiać się, czy co robi?
Jadę. To jadę 3 na godzinę.
No to pod górkę jedziesz może dlatego.
Czy jest górka?
Mi się jeszcze tak nie trafiło, że mam za mało mocy.
Jak ty kombajnem jeździsz, albo manem.
Ale nie, ogólnie. Nie tu, że w grze to jeszcze...
Zamiast ciągnikami. Ja pierdolę, no jak to jechać? A ile ona wymaga mocy? Zobaczymy. Ten ciągnik ile ma koni? 160.
Boże, co to się dzieje? Komu mikro tak trzeszczy?
O Boże.
To ja mam gąbkę, to już nie ja.
No nie, u ciebie jest właśnie teraz jest super, nie? Jak masz tą gąbkę.
A u mnie?
No teraz już jest okej, ale przed chwilą ci coś trzeszczało.
Tak, o.
Ojej.
Nie, nie, to ci trzeszczał mikrofon. Nie siedzenie.
A to nie jest trzeszczy mikrofon, tylko mój fotel.
To pewnie kozak przyszedł. I ten...
Fotel mi trzeszczy, tam cały tylko...
Nie, to nie był foto, to tak jakby ten SMS ci przychodził, czy ktoś do ciebie dzwonił.
No niekoniecznie taki dźwięk, ale...
Ale bo w podobie.
No.
I potem ten... To do kurna silosów.
Znaczy to rzepak teraz robisz, nie?
No.
No to nie. Znaczy tak, do silosu i weźmiesz mana, tą przyczepę tą większą i z silosu wysypiesz cały rzepak i pojedziesz tam, gdzie jest najdroższy, nie?
Mhm. Mhm. Nie ma problemu. A to jeszcze chwilę, bo jeszcze trochę mam.
Wszystkie zboża się sprzeda od razu.
Dobra, dobra.
Czy wszystko od razu bym sprzedał?
Jedna.
No po kolei by się sprzedało wszystko. To tam zobaczymy, bo może ten...
To nie.
Na dwa razy, znaczy w sensie na dwa... Pojedziemy jeszcze traktor z drugą fligla pojedzie, nie?
No może, zobaczymy jak to będzie.
Dasz mi tego, Lambo?
No teraz to nie mogę, bo teraz ten oram.
No to po co ja mam robić? Czy to potrzebuję 220 koni?
Czyli tyle, ile ma Lambo.
No, widzisz?
Ten case taki słaby jest. Ciekawe, kto chciał tego case'a.
No ciekawe kto chciał.
Ciekawe.
<clears throat> To był chyba ten Wokem, coś mi się tak zdaje, no.
Tak, zwłaszcza, że on z nami dawno nie grał, nie?
No.
O.
No to ja mówię, że to był Wokem.
Mhm.
No.
<clears throat> Tak. O, ale ładna dziś pogoda.
Mhm, znakomita.
Zajebista.
Ale ten, słyszeliście sąsiedzi? Podobno w poniedziałek w grze ma padać śnieg. Już nie ma takiej jesieni.
A to
Kiedy ma?
Zaraz się zima zbliża.
ciekawostka. To co mi Mikołaj przyniesie?
Wiesz co? Myślę, że ci rózgę wsadzi w dupę.
O. Aż tak?
<laughs> No. Jest ciepły.
Papa, kutasku.
Ty, to wiesz co? To ty jak nie możesz się tym se tam uporać się z tym agregatem, to grzej posiewnik i przyjedziesz tutaj rozsiewać już.
Tylko, o, z górki to leci gdzieś na dół.
Ja tutaj...
No to przy okazji możemy sprzedać tego case'a. Jak się sprzeda tego...
No tak, ale znowu jak będziemy w czwórkę czy coś, to trochę mało, tak dwa traktory, nie?
Nie, założę się, że w czwórkę nigdy się nie trafi.
Tak, jak dzisiaj akurat się nie trafiło, bo luftu tego rozłączyło. Przecież, a jakby wszedł Titus albo Paweł, jakby sobie naprawił w końcu audio.
Wideo.
No właśnie. Ja w lesie się trochę pobawię.
Nie możesz tak duszki zakładać.
O! No niby te...
Jedziesz, posiewnik?
Jadę, jadę, zapierdalam.
Myślę, że jeszcze tak z dwa przyjazdy i koniec.
No mi tu jeszcze trochę zostało. I możesz siać rzepak jak coś, nie? Tutaj.
A czemu?
Bo tak.
Nie?
Japa, bo będzie cię bolało.
A jak mnie będzie bolało? Nie rozumiem.
Duszek powiedz mu, bo ja nie zdzierżę. No.
Będzie cię bardzo bolało.
Ale w jaki sposób?
Taki jak lubisz.
<laughs> Weźmie pasek i będzie cię tłukł po mordzie.
Tak.
Albo...
On nie ma paska.
Mam.
Nie ma.
No to innego paska weźmie.
Aha. Takiego foliowego.
Tak.
A to nic nie boli. Spoko, ja bólu nie czuję. Jak ktoś mi napierdala. Więc pozdro.
Stalowa twarz, bycz.
Nie no, żebyś wiedział, ja nie czuję bólu.
To jak ty żyjesz?
Nie no, czuję jakiś tam ból. Dzisiaj mnie zabolało.
No to o.
Ale dzisiaj mnie zabolało mocno.
No ja wiem, że cię zabolało. Słyszałeś, co on odwalił?
Nie, przypalali go prętem.
Nie.
Co zrobił?
Grałem w haluę. Jak się wyjebałem. I to jeszcze tak na rękę poleciałem. I teraz myślałem, że mam złamaną rękę. Nie mogę ruszać jej. Ledwo co gram.
To Jezus ma.
Ale Grzegorza stasujesz w nocy.
Nie. Grzegorz spokojnie śpi.
<laughs>
To jak ty będzie... O, jak ty będziesz papał?
Mam prawą?
Aha.
A to lewa ci się uszkodziła, ale to pół biedy.
A, to nie, to nie. Dobra, to ja już jadę umyć kombajna. Czy poza odcinkiem się go umyję?
Poza odcinkiem.
Możesz teraz, bo jeszcze 5 minut ci zostało tutaj.
No. A, to my, jeszcze nie Holanda umie.
Mhm. To ci tą myjkę w dupę wsadzę.
Spierdalaj, pedał. Nie dosięgniesz.
Razem z całą aparaturą wejdzie.
A ja mam swoją myjkę. Jak sikam.
<laughs> Dobra, zmieńmy temat, okej. Bo nas cała Polska ogląda, prawie.
Tak, cała Polska.
Prawie.
<laughs>
Prawie, pomyśl, człowieku.
No powiedziałem prawie.
Ile będzie? Ze 3000 odsłon? Może.
No.
No wtedy było 7.
Tak, ostatnio było 7.
No tak, widziałem dzisiaj.
No w sumie ten sezon może mieć trochę oglądalności.
3000.
Ej, chodź, umyję trochę mućkę.
Najgorszy nie jest.
Dobra. Się teraz header obmyję ładnie.
Rzepak siejesz?
Nie, pszenica. Przepraszam.
Spokojnie.
To się wyklepie.
Dobra, później się umyję header. To teraz biorę mana. Tą dużą i gdzie mam jechać?
Do sklepu.
A, do tej...
Wysypałeś już wszystko?
Właśnie nie, bo nie mam ciągnika.
Aha, no dobra, no to nie, no to poczekaj. To weź, już ci mówię, co weźmiesz. Weź pszenicę. Jaką ma ładowność ta przyczepa, naczepa?
No. Nie wiem.
40, 50 ton.
Ta, tylko?
40 chyba. No.
A naczepa.
Mówiłem, żebyś kupił kampera.
Naczepa, nie ta mała, tylko ta 47, faktycznie mało ma.
No naczepa, no. I ty zobacz, no. No widzisz. Kurwa, mówiłem kampera. Dzisiaj więcej miałem.
To i tak brakło. To weź jęczmień na tą naczepę.
Aha.
Grzej, poczekaj, już ci mówię, 617, 700. No, już ci mówię gdzie. Elewator zbożowy.
Okej, zaraz tam. Na razie to jadę po ten. Weź mi zatrąb. To ty tutaj stoisz? Tak.
To nie akceptuję.
Ale ma, ty, słaby ma klakson.
No bo ty masz słabego te.
Jak Trabant.
Oj, oj, znak skosiłem.
Łomatko, ale krzywo jadę. Się zagapiłem.
Tak to kurwa kierowcy bijesz. O.
Czyli co mam brać? Jęczmień?
Tak.
Okej.
O, ładę. <laughs>
A gdzie ty jedziesz?
No, bo do silosu.
Aha, bo to na głównej farmie jest wszystko na to.
No.
A to tam wysypywałeś też ten jęczmień?
No.
Wziąłeś w ogóle naczepę? Bo nie widziałem.
Wziąłem, no. <clears throat> Jechałem bez.
No, do ciebie to podobne.
Sobie do kabiny to wsadzę.
No a co? A wodki masz? Masz.
No mam.
Akurat zawieziesz, przyjedziesz i pojedziemy na dwa pojazdy z pszenicą.
Ty, żebym ciebie jeszcze nie dogonił.
Nie, już raczej nie zdążysz. Chociaż w sumie... Nie, chyba nie.
Pszenica, jęczmień. Start. No i się sypie.
Ach, jak przyjemnie.
I gdzie mam to elewator zbożowy?
Tak.
A gdzie to jest?
Kurwa, jak tym to miota.
A gdzie to jest? A tutaj. Ja to blisko.
Tak.
Co, już? Nawet to nie była pełna przyczepa.
No nie. No tutaj... Ile tam masz?
67%, 31 ton.
No.
O, pięknie.
Prawie 32 tony. A se będę tymi landówkami jechał.
Landówki to masz w Niemczech.
Cio. No to prawie też Niemcy są.
W sumie.
Więc dużo się nie pomyliłem.
To gdzie tu, Damian, jedziesz? Jak ty to siejesz?
Jak kolega. Ja tu się po wszystkim. No, umiejętnie.
Elewator zbożowy. No to już jedziemy do elewatora.
I można.
I gdzie tu teraz? W prawo. W lewo. Tutaj, gdzie tu się sypie, proszę ja ciebie. Tutaj? Nie, tutaj nie. Tutaj chyba coś jest. Się wjeżdża chyba? Nie wiem. Tak, to tutaj chyba.
Nie gadaj, że nigdy nie grałeś na oryginalnej mapie.
Ja pierdzielę, to tutaj jest.
Człowieku. To w tutorialu było na początku.
A ja nie wiem, ja nie grałem w tutoriala.
Ja przypadkiem włączyłem.
Nie brałem.
Ja też przypadkiem włączyłem. Myślałem, że coś ciekawego będzie, ale stwierdziłem, że nie dam rady tego przejść.
Dobra, leci kasa, leci. <gasps> Ale to się fajnie ten! O stary, jak to fajnie idzie.
<laughs>
Ty serio, bo to ta łapa, co jest z przodu, ona idzie do przodu, cofa się.
No.
I to...
No co ty nie powiesz? Ty co jest?
Ty, to jest fajne.
Przecież to w modach już było, człowieku.
A to jest oryginalne.
Ty chuj to jest kurwa. Czemu nie sieje?
Ile ci przybyło kasy?
Skończyły ci się ziarna.
O, nasiona mi się skończyły.
Co?
Jadę po nasionka.
Nie wiem, z 20 parę tysięcy. Dobra, ej, możemy kończyć.
To
No to dobra.
Także
czekaj, to pojadę szybko do ciebie.
Zrób też podsumowanie, Duszek zrób podsumowanie.
nie ma co robić podsumowania przecież to.
Dobrze. No, a ja...
Widzimy się w następnym odcinku i tyle. Trzymajcie się, cześć.
Ja chcę podsumowanie.
Do widzenia.
Na razie.
Elo, elo.